Pani poseł Magda Biejat, Lewica. Dzień dobry. Słyszymy się?
Dzień dobry pani.
Słyszymy się. Na razie się słyszymy.
Ja panią słyszę, mam nadzieję, że mnie też.
Super. Jeżeli nie będzie czegoś słychać, to będziemy poprawiać w trakcie naszej rozmowy, ale korzystamy z tego, że wszystko jest na razie w porządku. Pani poseł, w związku z tym zapytam wprost. Czy pani czuje się osobą pokrzywdzoną po tym, co się stało?
Pani, ja byłam na miejscu, wypełniając swoje obowiązki poselskie i nie czuję się tyle osobą pokrzywdzoną osobiście, ale uważam, że pokrzywdzone są prawa obywatelskie, prawa tych osób, które były na proteście i prawa tych osób, które ja jako przedstawicielka Sejmu reprezentuję. Chodzi o to, że to, co się wydarzyło, to oczywiście jest bardzo poważny problem, że funkcjonariusz policji uważa za stosowne zaatakować gazem legitymującą się legitymacją poselską posłankę w czasie interwencji.
Pani poseł, kto powinien wyjaśnić według pani tę sytuację związaną z działaniami funkcjonariuszy policji? Wielu twierdzi, że to jest przekroczenie uprawnień. Policja uważa, że do niczego takiego nie doszło, że każda policyjna interwencja miała swoje podstawy.
Muszę powiedzieć, że jako osoba, która była na miejscu i obserwowała bardzo dokładnie to, co się działo, że niestety policja przekroczyła swoje uprawnienia i wszystkie działania policji dążyły do eskalacji. To znaczy, proszę sobie wyobrazić sytuację, w której mamy pokojowo demonstrujące głównie młode kobiety, młodych mężczyzn, które stoją po prostu na Placu Powstańców Warszawy i nagle zostają odcięte od możliwości odejścia z miejsca demonstracji. Wszystkie drogi zostały przez policję odcięte. Następnie policjanci zaczęli zacieśniać kordon, nawiasem mówiąc, uniemożliwiając uczestnikom demonstracji utrzymywanie bezpiecznego dystansu, a potem brutalnie wyciągać ze tłumu niektórych uczestników, podkreślam, stojących spokojnie i demonstrujących pokojowo, i po to, żeby ich w sposób pokazowy tak naprawdę wylegitymować. W kolejnym momencie zostali wszyscy potraktowani gazem.
Mhm.
To są wszystko działania, które służą do eskalacji, nie służą do tego, żeby zadbać o bezpieczeństwo i spokój publiczny.
Pani poseł, ale policja, przepraszam, że wejdę w słowo, ale policja tłumaczy się w ten sposób, że wcześniej kilkakrotnie wzywała przez megafony do tego, żeby zgromadzenie się rozeszło.
Zwłaszcza uderzające było...
I podobno według procedur jest tak, że jeżeli ci, którzy są członkami tego zgromadzenia, nie słuchają komend i próśb policji, no to dlatego ten kordon się później zacieśnił po to, żeby móc spisać osoby, które działają niezgodnie z prawem. Podkreślam, to jest tłumaczenie policjantów.
Tak, wie pani, ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy nawet te zgromadzenia, które nie dostały pozytywnej zgody ze strony lokalnej administracji, były zabezpieczane przez policję. Było tak w przypadku Marszu Równości, którego zakazał Lech Kaczyński. Było tak nawet w przypadku jednego z Marszy Niepodległości, dlatego że były kiedyś czasy, kiedy policja uznawała, że najważniejszym dobrem, najwyższym dobrem jest bezpieczeństwo publiczne. I to bezpieczeństwo publiczne polegało na tym, że zabezpieczało się nawet taki marsz, który szedł nielegalnie, po to, żeby zadbać o o brak eskalacji właśnie i policja potrafiła to zrobić w sposób bezpieczny i dla samych uczestników marszu, i dla osób postronnych.
Mhm.
W tej chwili to się niestety nie dzieje i sytuacja, w której mamy po potraktowaniu gazem grupę ludzi, bo jeszcze raz podkreślę, protestujących pokojowo, zamkniętych w kordonie policyjnych, którzy krzyczą puśćcie nas do domu, a policja nie reaguje ani na te okrzyki, ani na próby mediacji ze strony posłów i posłanek, a następnie podejmuje czynności, które są zupełnie nieproporcjonalne do sytuacji i wykonywane przez nieoznaczonych funkcjonariuszy, no to jest sytuacja zupełnie skandaliczna.
Pani poseł, czy ktoś panią przeprosił za to, że użył wobec pani gazu w sytuacji, kiedy pokazywała pani legitymację poselską?
Nie, oczywiście. Nie, oczywiście nie. Ja złożyłam zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie, wysłałam również pismo do komendanta głównego policji z prośbą o wyjaśnienie tej sytuacji, ale mówię tutaj nie tylko o sytuacji traktowania posłów, bo tak jak mówiłam, nie wiem, czy było słychać, to jest oczywiście symptomatyczne, że już żadna legitymacja nie chroni przed brutalnością policji, ale prawda jest taka, że bycie polskim obywatelem powinno chronić przed nieuzasadnionym użyciem siły przez policję.
Mhm.
I to przede wszystkim mnie interesuje, to znaczy dlaczego policja zachowuje się w sposób niewspółmierny do sytuacji i po prostu eskaluje. To jest naprawdę bardzo poważny zarzut i słuchanie szefów policji, którzy zaprzeczają tym zarzutom, którzy udają, że nie ma problemu, jest wysoce niepokojące, bo już teraz widzimy w sondażach, że gwałtownie, gwałtownie o 20 punktów procentowych spadło zaufanie do policji. To jest ostatnia rzecz, jakiej potrzebujemy w okresie epidemii, kryzysu gospodarczego, naprawdę poważnych problemów.
Mhm.
I to wszystko, i odpowiedzialność za te protesty, i odpowiedzialność za spadek zaufania do policji leży po stronie rządzących, którzy wykorzystują policję jako zbrojne polityczne ramię przeciwko obywateli, zamiast wykorzystywać policję do tego, żeby faktycznie dbała o dobro publiczne.
Pani zdaniem, kto wydaje w tej chwili rozkazy i polecenia funkcjonariuszom policji? Kto wysłał do tłumu protestujących ludzi antyterrorystów i tajniaków, którzy mieli przy sobie pałki teleskopowe, według Radia RMF także broń palną? Kto o tym decyduje? Bo przecież trudno przypuszczać, że to poszczególni funkcjonariusze sami z siebie, bo tracą cierpliwość, bo taki mają kaprys, zaczynają w tak brutalny sposób reagować. Pani zdaniem to jest raczej na niższym szczeblu, bo chcemy być tutaj w cudzysłowie świętsi od papieża, w związku z tym, czy komendant stołeczny, czy tam poszczególni zawiadujący całą akcją tego typu rozkazy wydają, czy to jednak no, jest absolutna interwencja z góry? To już jest kwestia MSWiA, może nawet wyżej, czyli wicepremiera do spraw bezpieczeństwa.
Dla mnie jest oczywiste, że to się dzieje na polityczne zamówienie i że to jest odpowiedzialność leży po stronie wicepremiera Kaczyńskiego, który wyraźnie pokazuje nam od samego początku tego problemu, od momentu wydania tego quasi wyroku przez Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej, że nie potrafi, nie rozumie, co się dzieje, że reaguje histerycznie i strachem przed tym, co się dzieje, zamiast zareagować w sposób odpowiedzialny i w sposób, jakiego byśmy oczekiwali od przedstawiciela demokratycznego rządu w państwie Unii Europejskiej, czyli po prostu rozpocząć dialog i negocjacje z tymi osobami, które protestują i które domagają się naprawdę zupełnie podstawowego uznania ich praw.
Mhm. Dobrze, pani poseł, tylko będąc naprawdę uczciwym, żeby mógł być dialog, to musi być wola obu stron. Przypomina sobie pani nie jedną, nie dwie i nie trzy wypowiedzi Marty Lempart, czyli liderki strajku kobiet, która mówi, my z nimi nie mamy o czym rozmawiać, my nie usiądziemy z nimi do stołu, sprawa jest zamknięta, po prostu.
No tak, ale to się bierze stąd, że również nie ma żadnego absolutnie sygnału ze strony rządzących, że są gotowi do rozmów. To znaczy ze strony rządzących mamy tylko propozycję dalszego zaostrzenia kompromisu aborcyjnego, tak zwanego kompromisu, bo oczywiście jeszcze raz to nie jest rzeczywisty kompromis, bo on powinien być zawarty z kobietami i z obywatelkami, a nie władzy samej z sobą.
Mhm.
To, co mamy, te propozycje, które teraz leżą na stole, to jest albo manipulacja wokół wyroku Trybunału Konstytucyjnego, albo różne wersje ustawy, która zaostrza tak czy inaczej sytuację dotyczącą możliwości przerywania ciąży. W związku z tym to nie jest żadna rozmowa, to nie jest żaden dialog, to jest mówienie: zrobimy tak, próbujemy to przyklepać, próbujemy udawać, że coś robimy, po to, żebyście się od nas odczepili. Nie próbujemy was wysłuchać, nie próbujemy zrozumieć, na czym polega problem. Nie próbujemy podejść z empatią do tych wszystkich kobiet i ich rodzin, które po prostu chcą mieć prawo do decyzji w bardzo trudnych często sytuacjach życiowych. I więc nic dziwnego, że kobiety dalej protestują i nie czują tej woli dialogu. Jestem przekonana, że gdyby ta wola dialogu się pojawiła w jakikolwiek sposób, zaproszenie do rozmów na temat rzeczywiście tego, jak prawo powinno wyglądać, to również ze strony protestujących można by było znaleźć wolę do takiej rozmowy. Ja też zwracam uwagę, że są pewne rozwiązania na stole. Nie mówię tutaj nawet już o ustawie liberalizującej obecne prawo.
Czy pani zdaniem te działania policji, inspirowane według pani przez polityków, mają na celu po prostu wystraszyć protestujących?
Myślę, że one są tak naprawdę wypadkową dwóch rzeczy. To znaczy z jednej strony rzeczywiście próby, te wszystkie represje, zresztą nie mówimy tylko o tym, co się dzieje na protestach, ale również o nachodzeniu szesnastolatków w ich domach i w szkołach, czternastolatków, przepraszam, o
14-latków. Mhm.
straszeniu mandatami karnymi do 8 lat więzienia. To wszystko ma służyć do tego, żeby oczywiście zniechęcić uczestników tych protestów do brania w nich udziału, ale moim zdaniem również w dużej mierze to wynika także niestety z dużego chaosu i braku przygotowania policji. Bo też to, co obserwujemy, to są elementy braku przeszkolenia. Wiemy o tym, że w koronawirusie ta sytuacja jest jeszcze trudniejsza, policjantów się szkoli jeszcze mniej, a już wcześniej nie było dobrze.
I w tej chwili postawieni przed protestami, które są niezwykle spontaniczne, które są kierowane w zupełnie nowy sposób za pośrednictwem Telegrama, Twittera, których organizatorki nawet same nie wiedzą, dokąd pójdą, policjanci również trochę tracą kontrolę nad tym, co się dzieje i gubią się w tej sytuacji. To jest moim zdaniem wypadkowa tych dwóch rzeczy.
Mhm. Według ostatniego sondażu 69% Polaków chciałoby dymisji, rezygnacji Jarosława Kaczyńskiego z funkcji wicepremiera do spraw bezpieczeństwa. Niemniej 31% to wszystko, co się dzieje, musi się podobać, skoro albo popierają działania takie, a nie inne rządu, skoro no nie są za odwołaniem Jarosława Kaczyńskiego. Czy pani zdaniem to jest dużo, że 31% mówi jest dobrze, niech tak zostanie?
O ile się nie mylę, jeśli mówimy o tym samym sondażu, to z tych 30 kilku procent 12% to były osoby, które nie miały zdania na ten temat.
Mhm.
Ja myślę, że te pozostałe 20% to jest oczywiście nie jest dobra wiadomość, ale to jest efekt wielu lat budowania między nami podziałów.
To jeszcze gorzej.
To znaczy z pewnością jest pewna grupa ludzi, którzy po prostu uważają, że te osoby, które protestują, robią to niesłusznie, które po prostu potępiają bardziej protesty niż działania rządu i które w związku z tym uważają, że rząd, stosując takie represje, działa dobrze.
Mhm.
Tylko tym osobom chciałabym powiedzieć, że istotne jest to, nie jest istotne w tej sytuacji to nawet, jakie są postulaty protestujących. Istotne jest to, że łamane są prawa obywatelskie. Istotne jest to, że policja pozwala sobie na większą brutalność wtedy, kiedy to nie pasuje władzy. I warto się zastanowić nad tym, co będzie, kiedy nasze działania, nasze interesy nie będą pasowały władzy. Kiedy to już nie będzie kwestia praw kobiet, tylko może na przykład kwestia praw rolników, kwestia praw pracowniczych i co wtedy? To się może powtórzyć, ponieważ raz dokonany precedens ułatwia takie działania w przyszłości. I o tym powinniśmy przede wszystkim pamiętać.
Przed panią moim gościem był Cezary Tomczyk, szef Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej, który zapytany przeze mnie o to, czy ta sytuacja, mam na myśli działania policji i nadużycie kompetencji, zostanie wyjaśniona, powiedział, że nie, że przez najbliższe lata, dopóki rządzi Prawo i Sprawiedliwość, nikt tego nie wyjaśni. Czy pani jest podobnego zdania?
No niestety wszystkie działania komendanta głównego policji i nadzorującego go ministra spraw wewnętrznych na to wskazują, dlatego że wczoraj odbyło się posiedzenie Komisji Senackiej Praw Człowieka, która również debatowała na ten temat i mimo zaproszenia nikt z przedstawicieli rządu czy policji się nie pojawił. Podobna komisja sejmowa z kolei odbyła się po wydarzeniach na krakowskim Przedmieściu w sierpniu, po aresztowaniach wokół demonstracji solidarnościowej z Margot. I tam co prawda pojawili się przedstawiciele ministerstwa i Komendy Głównej, ale również szli w zaparte. Nie podjęli dialogu, nie próbowali się wytłumaczyć. Podobnie jak to ma miejsce dzisiaj, zrzucali pełną odpowiedzialność na ofiary przemocy policyjnej, czyli na pokojowo demonstrujące osoby. Więc to oczywiście jest bardzo zły, bardzo zły znak, nie mówiąc już o publicznych wypowiedziach rzecznika policji, który wprost kłamie, mówiąc, że policjanci nie mieli szans dowiedzieć się, że aresztują dziennikarkę, a przecież widzimy liczne, liczne relacje i nagrania wideo, w których widać, że legitymuje się w sposób bardzo wyraźny i rozpoznają je też i identyfikują osoby, które są zgromadzone wokół.
Nie wiem, czy pani słyszała ten żart, bo teraz to nawet w tej sytuacji trzeba żartować, że ona miała na legitymacji press, więc press po angielsku znaczy wcisnąć, więc może policjanci myśleli, że trzeba ją wcisnąć do radiowozu. To takie żarty już się pojawiają. Dobrze, to jeszcze jeśli chodzi o samych policjantów, czy panią nie dziwi, że w tej chwili my nie mamy żadnego komunikatu, wystąpienia, konferencji prasowej, oświadczenia ze strony komendanta głównego, że całą tę sytuację tłumaczy jego rzecznik Mariusz Ciarka, a komendant główny zapadł się pod ziemię?
Tak, oczywiście, to jest bardzo niepokojące. Ja bym oczekiwała jednak, że komendant główny weźmie odpowiedzialność za to, co się wydarzyło w jakikolwiek już sposób. To znaczy oczekiwałabym jednak też rzetelnego rozliczenia tej sytuacji, bo raz jeszcze to jest kwestia również profesjonalizmu policji. Oczekuję, że policja będzie się zachowywała w sposób proporcjonalny, że policjanci będą znali i przestrzegali przepisów prawa, które ich również obowiązują, a nawet obowiązują przede wszystkim.
Mhm.
I komendant policji powinien po prostu z otwartą przyłbicą wyjść i powiedzieć: okej, zbadamy tę sytuację, jeśli jest rzeczywiście coś się wydarzyło nie tak, a wydarzyło się, bo mamy na to nagrania, jeszcze raz, policja zachowuje się tak, jakby nie istniał internet i smartfony. Mamy na to nie tylko świadków, ale i nagrania i po prostu należy to sprawdzić, należy wszcząć postępowanie dyscyplinarne tam, gdzie jest konieczne i wprowadzić środki zaradcze. Zresztą w związku z tą całą sytuacją my na Lewicy uważamy, że należy zwiększyć kontrolę nad policją jako służbą publiczną i proponujemy, złożyliśmy ustawę, która czeka na nadanie numeru druku, która wprowadza Biuro Monitorowania Policji, które jest zależne od Sejmu i które pozwala na większą kontrolę po prostu tego, co się dzieje, bo trudno też oczekiwać, że jakakolwiek instytucja będzie skutecznie kontrolowała samą siebie. Potrzebujemy możliwości kontrolowania działań policji, składania skarg do takiej instytucji i po prostu lepszego rozliczania nieprawidłowości.
Pani poseł, pani zdaniem, jak te protesty społeczne w tej chwili będą wyglądać i czy one w ogóle będą wyglądać w dalszej perspektywie? Czy to jest taka sytuacja ogromnego zrywu, który za chwilę po świętach Bożego Narodzenia, po Nowym Roku, wolnych dniach się uciszy, wyciszy, wszyscy zapomną? Czy to już jest taka energia tak skumulowana i tak zorganizowana, że będzie działać aż do skutku?
Muszę powiedzieć, że tutaj znowu dużo zależy od rządzących. To znaczy, jeżeli może się zdarzyć tak, że po publikacji tego wyroku, jeżeli wreszcie się Trybunał Konstytucyjny zdecyduje go opublikować, te protesty znowu przybiorą na sile. Ale pamiętajmy również, że te protesty, choć ich wątkiem przewodnim i główną motywacją jest obrona praw kobiet, są też wyrazem ogromnej frustracji, która narasta w ludziach po prostu w związku z działaniami rządu w sytuacji kryzysu.
Mhm.
I te działania niestety, jak patrzymy po ostatnich chociażby dniach, niejasnych decyzji w sprawie otwierania wyciągów, nieuwzględniania wielu branż w kolejnych tarczach antykryzysowych, ukrywania danych z powiatowych stacji sanitarno-epidemiologicznych. To wszystko powoduje dalsze konflikty społeczne i dalszą wściekłość ludzi, więc może się zdarzyć tak, że ta wściekłość dalej będzie szukała ujścia, być może w innych protestach, być może w protestach skierowanych już bardziej na złość związaną z kryzysem gospodarczym, ale moim zdaniem stoimy przed poważnym problemem związanym z tym, że ludzie mogą teraz wychodzić na ulicę z bardzo wielu powodów i coraz bardziej gwałtownie.
Według części ekspertów, politologów Prawo i Sprawiedliwość, a właściwie koalicja Zjednoczonej Prawicy nie przetrwa do końca tej kadencji. Pojawiają się pytania oczywiście, czy opozycja jest przygotowana na to, żeby ewentualnie przejąć władzę. I w tym kontekście chciałam jeszcze panią zapytać o słowa Cezarego Tomczyka, które padły kilkanaście minut temu. On powiedział tak: jeżeli opozycja nie pójdzie razem do wyborów, jeżeli nie będzie wspólnej listy, to nie wygra.
Ja się absolutnie z tym nie zgadzam. To znaczy zwróćmy uwagę, że tak niewielka przewaga Prawa i Sprawiedliwości teraz, kiedy już teraz przy odrobinie uwagi zdarza im się przegrywać głosowania, bo po prostu mają bardzo niewielką przewagę w Sejmie i żadnej przewagi w Senacie, wynika z tego, że był wybór w czasie tych wyborów. Ponieważ stworzenie możliwości pełnego wachlarza, odpowiadającego pełnemu wachlarzowi przekonań Polek i Polaków, aktywizuje ludzi do wyborów po prostu. Wtedy, kiedy mają poczucie, że mogą głosować na centrum, mogą głosować na lewicę, mogą głosować na konserwatystów, to wtedy idą głosować na swoich przedstawicieli. Więc w wyborach potrzebne jest przede wszystkim odzwierciedlenie poglądów i interesów wszystkich Polek i Polaków na tyle, na ile to jest możliwe. I moim zdaniem opozycji i demokracji w Polsce służy właśnie ten pluralizm. Naprawdę mówimy tutaj nie o 20 listach, tylko o kilku różnych listach. To jest sytuacja, w której wszyscy możemy tylko zyskać.
No tylko pytanie, czy jeżeli pójdziecie rozdrobnieni, a wiadomo jak działa system D'Hondta, to czy rzeczywiście to będzie skuteczne bardziej niż gdybyście poszli razem?
System D'Hondta oczywiście jest trudny dla tych partii czy ugrupowań z najmniejszym poparciem. Natomiast dla tych, którzy zyskują nieco większe poparcie, jest wystarczająco duży. Zwróćmy uwagę, że trudno mówić o rozdrobnieniu w sytuacji, kiedy mamy koalicję lewicową. Nie mamy w tej chwili kilku lewicowych partii, które startują oddzielnie. Mamy koalicję obywatelską, a więc znowu nie mamy kilku prawicowych, centroprawicowych partii, które startują oddzielnie. I to są te bloki, które pozwolą ten system D'Hondta pokonać, powiedzmy w cudzysłowie, i które moim zdaniem są w stanie gwarantować reprezentację nam wszystkim.
Mhm. Pani poseł, bardzo dziękuję za to spotkanie. Magdalena Biejat, posłanka Lewicy, państwa gościem. Dużo zdrowia. Mam nadzieję, że już wszystko z wzrokiem w porządku i że doszła pani do siebie po tych ostatnich sytuacjach.
Dziękuję bardzo. Tak, wszystko jest okej, dziękuję.
Dziękuję z problemami technicznymi, ale się na szczęście udało. Dziękuję bardzo. Magdalena Biejat, pozdrawiamy.
Dzięki za cierpliwość.